Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić chlebek czosnkowy. On się doskonale nadaje do barszczu albo do jedzenia samodzielnie. Najpierw robimy zaczyn drożdżowy z odmierzonej ilości drożdży, cukru, odrobiny mleka i mąki i zostawiamy do wyrośnięcia. Powiem Wam, że taki chlebek to jest coś wspaniałego i do pięt mu nie sięga bagietka czosnkowa, którą możemy w sklepie kupić. Na początek przesiewamy mąkę. Dodajemy wszystkie składniki i mieszamy, oprócz masła, bo masło dodamy na koniec. Masło powinno być miękkie, powinno trochę odstać w temperaturze pokojowej, żeby dobrze się zagniatało. Możecie wyjąć masełko wcześniej z lodówki. I zagniatamy takie ciasto, aż będzie taka konsystencja ciastoliny. W trakcie wyrabiania możemy lekko podsypywać mąką. Musicie patrzeć, żeby Wam się dobrze to ugniatało. Tutaj już po jakimś czasie, zobaczcie, to ciasto jest zwarte, ale elastyczne, mięciutkie, więc formujemy kulkę, oprószamy dno miski mąką i zostawiamy do wyrośnięcia na półtorej do dwóch godzin. A w międzyczasie możemy zrobić smarowidło czosnkowe. I znowu potrzebujemy miękkie masło, przetarty albo przeciśnięty czosnek. Oczywiście wszystkie składniki będą w opisie pod filmem. Mieszamy i dodajemy koperek. Ja miałam koperek mrożony, ale może być też oczywiście świeży. Solimy do smaku i czekamy, aż ciasto wyrośnie. Moje już, tak jak widzicie, wyrosło. Teraz musimy jeszcze lekko tylko zagnieść, żeby wypuścić te gazy, które się tam nagromadziły podczas wyrastania drożdży. No i po lekkim wyrobieniu rozwałkowujemy, najlepiej taki w formie prostokąta, ale jak to wiecie, z ciastem, no prostokąt ciężko jest wywałkować. Na to rozwałkowane ciasto nakładamy nasze smarowidełko czosnkowe i posypujemy startym żółtym serem. I teraz kroimy na kwadraciki. Ja zaczęłam nożem, ale jakoś mi to nie szło, ciasto się przyklejało, ciągnęło, więc wzięłam takie kółko jak do pizzy. No i tym się już doskonale kroi. Teraz z perspektywy czasu mogę Wam powiedzieć, że te kwadraty mogłam mieć troszeczkę mniejsze, ale takie też są dobre.
No musicie zobaczyć, jaką macie foremkę mniej więcej, żeby nie było za duże. Potrzebna będzie taka forma keksówka. Jak widzicie, te pocięte części układamy jedno na drugim. Dopasowujemy tak, żeby mniej więcej wyszła zgrabna wieża. I teraz przekładamy to, te złożone nasze kawałeczki do keksówki. A tu trochę na filmiku nie widać, przepraszam za to, ale tak to wygląda. I zostawiamy jeszcze na jakieś pół godziny do wyrośnięcia. Przykrywamy czymś, ja przykrywam drugą foremką. I po pół godzinie ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Musicie patrzeć, czy już jest dobry, patyczkiem możecie zrobić test. I tak wygląda właśnie po upieczeniu. Cała frajda, że można odrywać ten chlebek. Ja akurat podałam z barszczem czerwonym. No i oczywiście życzę wszystkim smacznego.